17 czerwca, piątek, żegnamy piękne Salcombe.
Morze było gładkie, minimalne fale cichutko uderzały o burtę naszej łódki. Świat w pełnym słońcu wydawał się bardzo spokojny. Grot poszedł w górę, ale niewielkiego wiatru za bardzo nie dało się wykorzystać. Musieliśmy trochę odbić od brzegu, by potem skierować się do Dartmouth. Start Point, inaczej zwany Bolt Head, postanowiliśmy ominąć dosyć szerokim łukiem.
A w oddali Start Point z latarnią. Dzisiaj przy takim zerowym wietrze postanowiliśmy trochę dalej wypłynąć i w drodze powrotnej omijamy go z daleka. Na razie wszystko gra. Prąd nas ciągnie, także nawet szósteczkę czasem uderzamy. Ale generalnie jest nudno. <laughs> Nic się nie dzieje, nie ma wiatru.
No trochę jak w polskim kinie, według inżyniera Mamunia.
Latarnia na start point. No i płyniemy sobie. Aha, tak płyniemy. Na lenia. Wiatru oszałamiające 4. Czyli tyle, ile chyba my tworzymy. Kompletny brak wiatru, moi drodzy. Ja tak sobie patrzę prosto na wejście do rzeki Dart, do Dartmouth. Tak, ani delfinów nie ma, ani wiatru nie ma. W związku z tym żagli nie ma, to znaczy mamy grota, ale on jest taki chyba symboliczny bardziej. Morze płaskie. Tak. Morze płaskie, o. A tam taki bezkres przepiękny. No, taki najprzyjemniejszy w sumie widok. A my co? No my już prawie 3 miesiące mieszkamy na łódce. No muszę przyznać, że różnie bywa. Czasami jest lekki kryzys, bo to jednak za mała łódka na takie mieszkanie. Ale powoli wracamy już w stronę naszych obszarów, czyli wracamy sobie powolutku w stronę Solentu. Mogłoby tak z dyszkę zawiać, to byśmy mogli sobie żagle wystawić i na żaglach popłynąć. No ale nie wieje, to nie wieje. Co zrobić? Trzeba się cieszyć spokojnym morzem. Dzisiaj na kotwicę. Na rzece Dart. No kompletnie, no, gładziutkie morze. Zupełnie nie ma nic z tego wiatru, który zapowiadano między tam 16, co ja mówię, między 7 a 16. 7 a 16 węzłów, tyle miało wiać. Między 7 a 16 węzłów. Wchodzimy do rzeki Dart i proszę, mamy żagiel. No i jak zwykle bardzo malownicze wejście do rzeki Dart. Najpiękniejsze wejście do portu, do harboru, jakie do tej pory z Marcinem widzieliśmy. Malownicze, no szczególnie w taki słoneczny dzień. Niesamowicie to wygląda. Mamy trochę pod prąd, tak wyszło z braku wiatru, nie udało się tak perfekcyjnie zaplanować. No trudno jest, co jest. Prawdopodobnie złapiemy bojkę i poczekamy na więcej wody, zanim udamy się głębiej w górę rzeki, żeby rzucić kotwicę na noc.
W Dartmouth spędziliśmy kolejne 3 dni. 2 z nich na kotwicy, robiąc sobie przerwę od filmowania. Na ostatnią noc przestawiliśmy się na Town Jetty, bo mieliśmy w planach powrót do domu, ale trochę naokoło. A o co chodzi? Zaraz opowiem. Ale najpierw przepuśćmy promy.
No i tu jest takie miejsce, w którym są 3 promy, proszę ja was. O co chodzi? Będą się mijać. Więc o, nie będzie ich tak aż tak dobrze.
Nie no, z jednej strony.
Dzień dobry, moi drodzy. Jest godzina 4:10 rano. Rano 4:10. <laughs> Szykujemy się do wypłynięcia. Czekamy, aż jeszcze troszkę się jaśniej zrobi. Mamy bardzo długą drogę przed sobą i troszeczkę tam miejscami może być niebezpiecznie, bo musimy przepłynąć przez bardzo popularne, uczęszczane shipping lines, czyli takie kanały dla dużych statków i my musimy pod odpowiednim kątem je przecinać i tak dalej, i tak dalej. Także tam są reguły, których musimy się pilnować. No jest to trochę skomplikowane i musimy uważać. W każdym razie celem jest Alderney, jedna z wysp na kanale La Manche, kanale angielskim. Jesteśmy tu, jesteśmy w Dartmouth. No i będziemy płynąć całą drogę aż tu. Tutaj Traffic Separation Schemes. Tak, tutaj się na tych jasnych polach poruszają się statki. My tu możemy coś robić, <laughs> natomiast tutaj musimy spierniczać, uciekać. Także tak to wygląda, ponad 70 mil. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Trzymajcie kciuki, na razie jest ciemno, nic nie widać.
Faktycznie, było jeszcze ciemno. Dla kamery na pewno za ciemno. Wyjść udało się szybko i sprawnie, a panująca wokół cisza pozwalała przysłuchiwać się odgłosom rzeki. No i oczywiście naszemu silnikowi. Świat powoli budził się do życia, a słońce zaczęło dodawać mu magicznych kolorów. Żegnaliśmy gościnny Dartmouth i śledząc bojki wyznaczające kanał, wolno sunęliśmy w stronę rozległych wód angielskiego kanału. Przyszła i pora na foka. I chociaż silnik nam ciągle towarzyszył, miło było wyciągnąć żagiel i pozwolić mu przywitać się z wiatrem.
Słońce powoli malowało niebo wszystkimi kolorami złota, pomieszanymi z czerwienią, budując idealny wschód słońca, nasączając świat ciepłem i barwami, jakich dawno nie mieliśmy okazji podziwiać. W powietrzu czuło się słony powiew przestrzeni i wolności.
To jest najpiękniejszy wschód słońca, jaki w życiu widziałam.
Czy udało się nam dopłynąć do Alderley? Co nas spotkało podczas tej wyprawy? Czy zawsze udaje się to, co sobie zaplanujemy? O tym w następnym odcinku. Do zobaczenia za tydzień. Pa!